Dzień dobry, dzień dobry. Cześć robaczki, witam na kanale Tomasz Kropek. Słuchajcie, znowu wykopeczki. Chyba ostatnie w tym roku, powiedzmy, bo jest czas przedświąteczny, także nie będzie czasu na to, żeby gdzieś tam wyskoczyć. No, ale co, no ja wam tutaj prezentuję plantację, kolejną czereśni. Taka duża. W tej części już tam kiedyś chodziłem, ale dzisiaj chcę się skoncentrować tutaj, także zobaczymy, co z tym wyjdzie. No co, ja was pozdrawiam. Miłego oglądania i do pierwszego dołeczka. Hej! Sygnał osiemdziesiąt dwa tutaj. Zobaczmy. Powiedzmy, że drugi dołeczek to jest. Pierwszy był śmieciowy. A ten to zaraz się okaże, co tutaj jest. Dzwoni fajnie, powiem. Ale tutaj nic nie widzę. Jest coś tutaj. Słuchajcie, ja widzę krągłość. No, fajna dwójeczka będzie. No, gitara. siedemdziesiąt dwa tutaj. Już patrzymy. Muszę uważać, bo tu kurde mogę się nadziać na jakieś gałęzie. No, patrzymy. Gdzie jest coś tutaj? Już to chyba mamy. Puh, coś tu będzie. No, jakaś tutaj pocisk zdeformowany z ołowiu. Jak to wygląda? Nic specjalnego. No powiem wam, że ta połówka jest tutaj bardzo słaba. Bo mało wychodzi, mało śmieci. Ale zobaczymy, pochodzę tutaj jeszcze i wrócę tam, gdzie ostatnio byłem. No, leci. O, pogodę dzisiaj mamy mega. Słoneczko fajnie świeci. Nie wiem, chyba z siedem czy dziewięć stopni na plusie. Także można chodzić.
Super. siedemdziesiąt dziewięć sygnał. Ale mamy monetę cieniutką. O kurde. Coś to za zajazd. Straszne. Straszne rzeczy, słuchajcie. No moneta będzie nieczytelna, to nawet nie biorę tego na telefon. No ale myślę, że to może było jakieś szajde męce po wielkości. Dobra, zabieramy kolejną. Sygnał tutaj osiemdziesiąt osiem. Zobaczmy. Zobaczmy, coś tutaj będzie. O, mamy moniaka. W końcu, słuchajcie, no. Z tej strony tutaj drugi moniak dopiero wyskoczył, no ale ten to też będzie pożal się Boże. Czyli zajechany. Cóż tutaj jest? No, zajazd straszny. Fajna, duża moneta. No ale co z tego, jak ona zżarta. Szkoda, szkoda, kurde. Już to tak wszystko koroduje. Dobra, idziemy dalej. I mamy monetę tutaj. Ale ja myślę, że to będzie współczesna. Patrzymy tutaj. Tutaj jest coś to za jedno. O, dzisiaj zarobiłem dziesięć centów, zobaczcie. Fajnie. dziesięć centów współczesne. Nawet takie fajne te dziesięć centów. Dobra, bierzemy, idziemy dalej. Tutaj osiemdziesiąt jeden. Sorry. Gdzieś się tutaj muszę dokopać jakoś. O, słuchajcie, mamy guziczka ładnego. Z tego wynika. Tutaj. Zobaczcie. Fajny taki wypukły. Z uszkiem. Coś tam nawet z tyłu napisane jest.
No, coś tam glit. Glit coś tam, coś tam, no. Dobra, szyfrować będziemy później. No ale guziol jest fajnie. No, słuchajcie, króciutka przerwa na papieroska. E, chciałem się odnieść tak samo tam do ostatniego komentarza, jaki się pojawił pod moim filmem. E, napisał pan Jerzy, e, czy ja szukam na dziko, czy mam pozwolenie od konserwatora. E, panie Jerzy, ja powiem tylko tak. Niech się pan nie jeży, e, ja nikomu się nie będę tłumaczył, e, czy ja mam pozwolenie na poszukiwania, czy nie. Jest to tylko i wyłącznie moja prywatna sprawa, czy posiadam, czy nie. Jeśli będę rozliczany, to będę ja rozliczany, nie pan z tego. To jest pierwsza sprawa. No i u mnie to jest tak krótko, wie pan, panie Jerzy, kurde. Uścisk dłoni, dwa westchnienia, kolba w dupę, do widzenia. Tymczasem, a wszystkich pozytywnych ludzi pozdrawiam serdecznie. osiemdziesiąt jeden mamy na wierzchu. I coś tutaj mamy. A nie wiem, co to mogło być. Coś z czegoś, ale no takie ciekawe nawet wam powiem. W domciu wyczyścimy, pokażemy. Fajnie. Dobra. Tutaj taki fajny sygnał. Gdzie to jest tutaj? W tej trawie. Już patrzymy. Słuchajcie. Jest coś tutaj. Ale to wszystko się lepi. O, co tutaj mamy? Co to, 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 to? O, zobaczcie. Kawałek klamerki. Dobra, jest. Dobre i to, jak mało wychodzi. Także pakujemy. siedemdziesiąt pięć tutaj. Sygnał. A zobaczmy. Dwa.
Jest coś tutaj. O, mamy coś. Guzik. Kolejny fajny guzik. Nie wiem, czy to guzikowo dzisiaj będzie, ale jest tutaj gładziutki. Z drugiej strony coś napisane jest. Także muszę tą polankę tutaj, polankę, no tą łączkę tutaj no, przejść dokładniej troszeczkę. O, tam są drzewa, tu są drzewa. No, tam jest miasteczko. Także trzeba to przeszukać dokładniej. No ale jest kolejny guzik. Fajnie. No osiemdziesiąt trzy. Fajny, czyściutki sygnał. O, jest coś tutaj. No. I mamy moniaka chyba. No. Kolejny zajazd. Cię kręcę, no. Ale pech dzisiaj do tych monet. Masakra. Dobra. Nie ma co płakać. Trzeba iść dalej. A nuż się może coś fajnego jeszcze trafi. No i taka sytuacja. osiemdziesiąt osiem mamy tutaj sygnał, a tutaj drugi na siedemdziesiąt cztery. Bierzemy ten na osiemdziesiąt osiem najpierw. Jeszcze. Gdzież to? O, o moneta. pięćdziesiąt eurocentów. Nieźle. sześćdziesiąt centów dzisiaj. No a to z tego względu współczesne pieniądze, tutaj dużo ludzi spaceruje. Kiedy czereśnie kwitną. Przyjeżdżają z różnych zakątków Niemiec tylko po to, żeby zobaczyć białe pola. No, ale pięćdziesiąt centów jest, dobra, super. No i tutaj jeszcze sprawdzimy ten sygnał na siedemdziesiąt cztery. Co tutaj będzie?
O, a tu mamy dwa euro. Jest dobrze. A tutaj mamy dwa euro, zobaczcie. Dwójeczka wpada. Gitara. No fajne, wykopki fajne. Komuś z kieszeni wyjechało. No. czterdzieści pięć. I mamy jakąś krągłość. I co to będzie? Będzie chyba guzik. Gładziutki. Także guzikowy wypad dzisiaj, słuchajcie. siedemdziesiąt trzy. O. A, mamy monetę. Kurde. Chyba. Chyba moneta. Weźmiemy telefona. Słuchajcie. Trochę zajechana, brudna. Nie wiem, co to jeszcze jest, ale już będziemy razem patrzeć. Zobaczymy, czy będą emocje, czy nie. No to więc tutaj mamy. Kurde, świeci się jak sreberko, nie? Ajajaj. Słuchajcie. <laughs> Uhu. dwudziesta czwarta część talara. No, mordeczka się cieszy. Superancko, naprawdę. Mega. Ajajaj. Fajnie, sreberko wychodziłem dzisiaj, kurde. Kręgosłup boli. Gdzieś tam w pracy się ponaciągałem, mówię, idę trochę rozchodzić. A tutaj cyk, sreberko. Pięknie. Jest moc, naprawdę jest fajnie, superancko. Cieszę się bardzo. No, panie Jerzy, pozdrawiam jeszcze raz. Wie pan, nie? Uścisk dłoni, dwa westchnienia, kolba w dupę, do widzenia. <laughs> Tu, tutaj jest.
No nie wiem, cóż to mogło być. Fajnie wygląda. Dosyć grube. No nie wiem, nie mam pomysłu na to. Dobra. Tak to wygląda, słuchajcie. Obrócimy. No niestety nic tutaj. Nie, no coś tam jest napisane. No dobra. Idziemy dalej. Jest coś tutaj. Będzie chyba guziczek. Fajny guziczek. Cieszy. No super. No kochani, po wykopkach, już w aucie. Trzeba do domciu jechać coś zjeść. E, wyszło to, co wyszło. E, tak żeście widzieli, chyba więcej tutaj przewaga guzików jest. E, sreberko wpadło, dawno nie było. Cieszę się bardzo, e, że sreberko jest. Było współcześnie tak samo, bo i tam chyba dwa sześćdziesiąt w euro wyskoczyło. Także no też fajnie. Słuchajcie, no w tym roku już chyba filmu na moim kanale nie będzie. No wiadomo, okres świąteczny, wszyscy gdzieś tam do rodzin jadą na święta i tak dalej. Ja też się wybieram. Ja Wam życzę naprawdę zdrowych, wesołych świąt w gronie rodzinnym i co, no żebyście zdrowi byli przede wszystkim. No zdrówka, bo zdrowie najważniejsze w życiu jest, bez zdrowia to nie ma nic. No i co, kochani, do następnego. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdrowionka. Cześć.